Siemanko, siemanko. W poniedziałek pojawiły się rozbudowy osiemdziesiąt plus. Taka rozbudowa kosztuje nas pięć złotych zwykłych piłkarzy i jednego rzadkiego. Także to koszt takiego S B C wynosi około trzech tysięcy. Zrobiłem sobie trzydzieści takich paczuszek. No i sprawdzimy, e, sprawdzimy, ile grywalnych kart uda się trafić właśnie z trzydziestu takich rozbudów. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. Także wydałem niecałe, e, niecałe sto tysięcy właśnie na te, na te paczuszki. No i otwieramy, lecimy. Zobaczymy, ile walkoutów, ile grywalnych kart uda się trafić. Pierwsza paczuszka: Włochy, S P, Juventus. Kto to jest? Kto to jest? A, to jakaś pani, Caruso. Oj, chyba jej jeszcze nie trafiłem. siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy overalla. Także nie najlepiej, ale zawsze to lepiej niż karta osiemdziesiąt, także <laughs> nie jest, nie jest też tragicznie. To lecimy. Druga paczuszka. Co tym razem? Francja! Bramkarz! Tottenham. Oj, to będzie Hugo Lloris. Tylko jego ocena troszeczkę spadła. On też ma tylko osiemdziesiąt trzy overalla w tej, w tej wersji FIFA. No cóż, to na razie dwa razy osiemdziesiąt trzy. No liczymy chociaż na jeden bądź dwa walkouty z tych paczek. Lecimy dalej, słuchajcie. Trzecia paczuszka. Co tym razem? Niemcy. S P D. Bayern. Nie, nie Bayern. Wolfsburg. No, liczyłem może na Kimmicha. A my trafiamy Arnolda. Nie Schwarzeneggera, tylko zwykłego Arnolda. osiemdziesiąt jeden overalla. O, jeszcze do, do tego duplikat. Także usuwamy kolegę i lecimy dalej. Czwarta, czwarta paczuszka. Co tym razem? Szwecja. L P. San Diego. To nie wróży nic dobrego. To jest pani Jakobson. osiemdziesiąt dwa. No, dużo kobietek nam się pojawia. No niestety, overale nie są najwyższe. osiemdziesiąt dwa. Liczymy na jakiś walkout. Pierwszy wśród tych paczek. Piąta. Piąta paczka z kolei. Co tym razem? Kanada. S P. Houston Dash. Kto to jest? Znowu jakaś pani Schmidt. Pani Schmidt, osiemdziesiąt trzy overalla. No raczej mało będzie grywalna. <laughs> pięćdziesiąt trzy tempa. To nawet nie ma co komentować. No lecimy. Szósta paczuszka. Może szósta będzie szczęśliwa. Czyż to będzie... Nie. Algeria? L O? B V B? To pewnie jakaś znowu pani. Nie. Bensebaini. <laughs> No na niej się kończy, ale to nie jest pani, tylko pan Bensebaini. osiemdziesiąt overalla, no to niżej się nie dało niestety. Niewymienny, także quick sellujemy. Lecimy. Paczka numer siedem. Może siódemka będzie szczęśliwa. Zobaczmy. Holandia. S N. Atletico. To będzie Memphis Depay. Z tego co wiem, mam go już niewymiennego. osiemdziesiąt cztery Memphis Depay.
Chyba będę musiał go e, również squicksellować. Tak jest. osiemdziesiąt cztery karta, także wywalamy z klubu i lecimy dalej. Ósma paczka. Co tym razem? Oj, to będzie F C Barcelona? Nie, już myślałem, że... A nie, to będzie Osimhen, okej. Osimhen, to jest akurat dobry traf, słuchajcie. W końcu jakaś konkretna, konkretna karta i to overall osiemdziesiąt osiem. Jest pierwszy walkoucik, słuchajcie. Osimhena, no raczej trafi do mnie, u mnie na ławkę. W pierwszym składzie raczej nie sądzę, żeby się znalazł. Ale w końcu mamy porządny traf, czyli Osimhen warty na tą chwilę jakieś dwadzieścia kilka tysięcy, niecałe trzydzieści, także w końcu jakiś dobry traf. Myślę, że jak na osiem paczek, jeden walkoucik byłoby super, jakby tak dalej było. Lecimy dalej. Dziewiąta paczka. Ameryka. Bramkarz. Jakaś pani pewnie. Już widzę po, <laughs> po klubie, że to jakaś bramkarka. Murphy osiemdziesiąt trzy. No cóż, jak będę robił kiedyś skład M L S z kobiet, no to... No nie, to i tak jest duplikat, także <laughs> już ją mamy. W razie co w klubie, także, także quicksellujemy, żeby nie przedłużać. Lecimy. Dziesiąta paczka. Dziesiąta paczka. Brazylia. Bramkarz. Liverpool. To będzie Alisson. Alisson, czyli kolejny walkout. Kolejny walkout. Także dwa walkouty wśród, wśród dziesięciu paczek. Myślę, że mogę być zadowolony. Alisson podobno jest bardzo dobrym bramkarzem w tej edycji. Także Alisson kosztuje ponad pięćdziesiąt tysięcy, prawie sześćdziesiąt. Także słuchajcie, dwa walkouty w ciągu dziesięciu takich paczek. Myślę, że jak na razie jest to bardzo dobry wynik. Jakbyśmy go utrzymali do końca, byłoby super. Lecimy dalej. Jedenasta paczka. Co tym razem? Holandia. S O. Nie uży Liverpool. Nie, Newcastle United. To będzie Botman, czy jak to on tam ma? Botman. Niestety, Botman ma tylko sześćdziesiąt pięć tempa, także średnio nadaje się na obrońcę. E, I oczywiście jest duplikatem. <laughs> Także musimy go squicksellować. No szkoda, przez chwilę myślałem, że może będzie Van Dijk również z Liverpoolu. Lecimy. Paczka numer dwanaście. Portugalia, L O. Paris Saint-Germain, czy to będzie Nuno Mendes? Tak jest, Nuno Mendes, słuchajcie, to jest akurat bardzo dobry traf. osiemdziesiąt dwa oceny. Nie wiem, ile on teraz kosztuje, ale chyba coś jeszcze jest wart. No jakieś niecałe dziesięć tysięcy, dziewięć tysięcy około. Myślę, że bardzo dobra karta, mimo tego, że ma tylko osiemdziesiąt dwa overalla, to jakbym składzik z e, Fra- Ligi Francuskiej robił, no to myślę, że dałbym go sobie na lewą obronę. Także spoko karta. Lecimy. trzynasta paczka. Czy będzie szczęśliwa, czy będzie pechowa? Niemcy. S P. O nie, to nie będzie. Myślałem, że przez, przez chwilę, żeby to będzie Toni Kroos, a to jest pani Kaicz, Kaikci. Kurczę, typowo niemieckie nazwisko. E, także osiemdziesiąt overalla, no to niżej się nie dało niestety, także tutaj akurat pomijamy to milczeniem i lecimy dalej, słuchajcie. Paczka numer czternaście. Co tym razem? Znowu Brazylia. P S. Manchester.
To jest Antony. Szkoda, że to tempo tak mu zepsuli. osiemdziesiąt trzy. Myślałem przez chwilę, że może to będzie Rafinha z Barcelony, ale niestety jest to Antony. Antony no nie jest za bardzo dużo, zbyt dużo wart. Właśnie z uwagi na to, na to tempo, także wart tyle co, co Quicksell. Także właśnie quicksellujemy tego Anthony'ego, żeby nie przedłużać. Lecimy dalej, słuchajcie. Pie-, paczka numer piętnaście. Jesteśmy w połowie pack openingu. Anglia, napastnik, Newcastle United. Któż to będzie? Wilson. No niestety, Wilson ma tylko osiemdziesiąt dwa overalla, poza tym statystyki nie za bardzo nadające się do wstawiania go do składu, także quicksellujemy Wilsona. No i słuchajcie, druga połowa paczek, zostało ostatnie piętnaście, lecimy. Paczka numer szesnaście tym razem. Hiszpania, S N, Udinese Calcio. Kto to jest? Co to jest za hi-, O, Deulofeu. Fajne tempo. Fajne tempo, ale chyba nic, y, poza tym. Eee, cztery na cztery. Dobra, to akurat traf bez, bez historii. Lecimy dalej, słuchajcie. Paczka numer siedemnaście. Co tym razem? Grecja, bramkarz, Vladomichos, czy jak on tam się nazywa? Mam go w duplikacie bodajże, także tutaj raczej będzie quicksell. Zobaczę tylko, czy czasami go już wcześniej nie squicksellowałem, albo może jest wymienny. Nie, nie jest wymienny, także usuwamy. Lecimy dalej, szukamy kolejnego walkoutu. Paczka numer osiemnaście. Co tym razem? Kolumbia, napastnik. Torino. Zapata. No Zapata tutaj niestety tempem nie grzeszy. Overall też tylko osiemdziesiąt jeden. Także duplikacik, niewymienny. Usuwamy Zapatę i lecimy dalej. Paczka numer dziewiętnaście. Gdzie te walkouty są? Włochy, P O, A C Milan. Któż to jest? Calabria. No Calabria to... Fuh, nie będę komentował. Lecimy po prostu do następnej, e, paczuszki. Paczka numer dwadzieścia, słuchajcie. Paczka numer dwadzieścia. Francja. P P. Aj, to jest liga, e, francuska niestety. I to jest jakaś pani Robert. Ale pani Robert nawet szybka, osiemdziesiąt osiem tempa, no ale reszta statystyk niestety słabiutkie, także, także tutaj raczej naprawdę skrzydełko nam się nie przyda. Ostatnie dziesięć paczek zostaje, także lecimy. Paczka numer dwadzieścia jeden. Brazylia znowu, S P. Newcastle, no to Bruno, Bruno Guimaraes, jeśli dobrze kojarzę. A nie, Joelinton. Joelinton, osiemdziesiąt dwa. No tam jest jeszcze jeden Brazylijczyk, niestety trafiamy tego niżej ocenionego. E, także ta paczka również bez historii. Na razie dwa walkouty. Lecimy. Paczka numer dwadzieścia dwa. Co tym razem? Hiszpania. S P.
Real Sociedad. Czy to będzie Parejo? Nie. Brais Mendez. osiemdziesiąt jeden overalla. No to tutaj niestety szału nie ma. Do tego pewnie niewymienny. Oczywiście. No to podziękujemy panu. Cały czas tylko dwa walkouty strzelone. osiem paczek do końca. Paczka numer dwadzieścia trzy. Znowu Brazylia. P S. Real Madryt. To jest Rodrygo, proszę państwa. Tak jest, mamy Rodrygo. To jest w końcu porządna karta. To znaczy w końcu, no już mamy dwa walkouty wcześniej, ale Rodrygo, co prawda nie jest walkoutem, ale to jest akurat bardzo dobra karta. cztery na cztery, bardzo dobry, zwinny zawodnik, szybki. Ile on jeszcze kosztuje na tą chwilę? No słuchajcie, ta karta kosztuje ponad sześćdziesiąt tysięcy, no około siedemdziesięciu, także <laughs> jak najbardziej. Trzecia dobra karta, e, którą trafiamy dzisiaj, Rodrygo z Realu Madryt. No szkoda, że jeszcze ten kolega z drugiej strony boiska, e, jeszcze nie wpadł, przydałby się nam na pewno, ale Vini kosztuje pon-, praktycznie milion monet, także będzie go ciężko trafić. Zostało siedem paczek do końca. Paczka numer dwadzieścia cztery, Austria, napastnik. To będzie Inter, to pewnie Arnautowicz. Tak jest, Arnautowicz, no to niestety nie jest najlepszy traf, <laughs> overall osiemdziesiąt, także minimalny, jaki można tutaj trafić. Lecimy dalej, pięć, nie, sześć paczek do końca. sześć paczek do końca. Kto tym razem? Hiszpania, bramkarz, Real Madryt. To będzie Kepa. To musi być Kepa. A nie, to nie jest Kepa, to jest Misa. <laughs> Też na cztery, cztery litery, ale nie spodziewałem się tutaj pani o nazwisku Misa w Realu Madryt, nawet nie wiedziałem, że taka pani istnieje. No dobra, pięć ostatnich paczek. Paczka numer dwadzieścia sześć. Kto tym razem? Holandia znowu. S O. Virgil? Znowu Botman. Znowu ten Botman. Już, już go raz dzisiaj trafiliśmy z tych samych rozbudów. osiemdziesiąt trzy, także tutaj poleci Quicksellik. Już nawet nie będę sprawdzał, czy jest wymienny, bo na pewno nie jest. No i słuchajcie, cztery paczki do końca. Paczka numer dwadzieścia siedem. Niemcy. S P D. Kimmich? Nie, znowu Wolfsburg. Kurczę. Znowu Arnold? Tak jest, znowu Arnold. To już drugi raz, drugi raz dzisiaj go trafiamy, także Arnolda quicksellujemy, żeby nie przedłużać. Zostały nam trzy paczuszki do końca. Paczka numer dwadzieścia osiem. Kto tym razem? Ameryka. S O. No tu, tutaj, <laughs> tutaj kompletnie nie wiem, co to za pani będzie. E, pani Sauer Brun, osiemdziesiąt pięć overalla. No to przynajmniej e, overall taki w miarę, w miarę wysoki. Nie jest to walkout, ale przynajmniej osiemdziesiątka piątka wpada do klubu. E, także lecimy dalej. dwudziesta dziewiąta paczka.
Kto tym razem? Tu jest Kamerun, bramkarz, to będzie pewnie Onana. Tak jest, Manchester to pewnie będzie Onana, osiemdziesiąt dwa, jeśli dobrze, dobrze pamiętam. A nie, osiemdziesiąt pięć Onana, kurczę. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że on ma taki wysoki overall. E, troszkę mu podrosło. No i słuchajcie, ostatnia paczka, paczka numer trzydzieści. Czy będzie walkout? Francja! Napastnik! Manchester United. Nie Paris Saint-Germain, tylko United. Niestety, to jest Anthony Martial, osiemdziesiąt overalla. Eee, I to jeszcze duplikat oczywiście niewymienny. Także słuchajcie, otworzyliśmy trzydzieści paczek. Moim zdaniem nie było tragicznie. Mamy Osimhena, mamy Alissona, mamy też Rodrigo z Realu Madryt. Te, te karty są warte naprawdę dosyć dużo. Osimhen chyba trzydzieści tysięcy, Alisson jakieś tam pięćdziesiąt. No i do tego Rodrigo, który kosztuje siedemdziesiąt tysięcy. Także cena tych wszystkich kart najlepszych, jakie trafiliśmy, no to ponad, jeśli tak na szybko liczę, no jakieś ponad sto siedemdziesiąt tysięcy. Wydaliśmy niecałe sto tysięcy na te paczki, także myślę, że się opłacało. Co prawda wiadomo, nie są to karty wymienne, ale nawet jeśli to, to będą dobre do S B C, przynajmniej te wysoko overallowe, a Rodrigo myślę, że na pewno znajdzie miejsce w moim składzie. Także dajcie znać w komentarzach, jeżeli też trafiliście coś dobrego w tych paczkach. Na tą chwilę to będzie wszystko. Dzięki, trzymajcie się na razie. Do zobaczenia, cześć.